Put it all in the music you hear. Come follow me. What's the definition of a real MC? It's a guy specializing in natural born spitting in the house where the crowd's moving back and forth with him like.
Nawet najlepsze zespoły świata mają kłopot podczas meczów wyjazdowych. Presja widowni, mobilizacja zawodników, gospodarzy, ale dziś wygląda na to, że możemy mieć sytuację odwrotną.
Możemy być świadkami niespodzianki, bowiem goście potrafią grać z szybkiego kontrataku. Słyszą Państwo ten ryk tysięcy gardeł. Wszyscy tutaj mają nadzieję na wielki piłkarski spektakl. Na pamięć to podanie. Benayoun. Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak. Ależ broni jak w transie.
Bardzo skuteczne wejście zapobiegające atakowi na bramkę.
I teraz byle dalej od bramki. Głos. Radosław Sobolewski. Czysto, zgodnie z przepisami. Bardzo ładnie. Przy piłce Boniek. Boniek. I wyciągnął się jak struna. Rzut rożny. Bader. Bardzo groźnie. Szansa. Czy ją wykorzysta? Głos. W pozostałych spotkaniach padło niewiele bramek. A teraz przy piłce Zbigniew Boniek. Ładne przejęcie, dobre przechwycenie. Tal. Znakomity wślizg. Mocne uderzenie. Gol, gol, gol!
Może to nie był najpiękniejszej urody gol, ale piłka znalazła jednak drogę do siatki po odbiciu od słupka i to się liczy.
No, wreszcie mu się udało. Katan. Dobrze, przejął i teraz do kogo? A teraz Boniek. Radosław Sobolewski. Katan. Benayoun. Ładne przejście między trójką. Odzyskuje straconą piłkę. Rząsa. Radosław Sobolewski. Dobrze. Jak to się zakończy? Tak!
Fantastyczna gra i jeszcze wspanialszy gol. Trener będzie zadowolony z gry wszystkich swoich zawodników.
Próbował kilkakrotnie, a wreszcie się udało. Bez wątpienia, myślę, że prowadzenie 2-0 to spokój, ale także na pewno na tym nie poprzestaną. Balili. Dobra, krótka piłka do środka. Dobrze w obronie. Znalazł tam trochę miejsca w gąszczu nóg. Świetnie zablokował ten strzał. Niewiarygodne, kolejna bramka.
Takich uderzeń, proszę Państwa, powinno uczyć się dzieci. Celnych, bardziej niż mocnych, prosto do dolnego rogu bramki.
Strzelił już dwa gole i teraz rywale chyba podwójnie będą go kryli. Tal. Dobrze zapowiada się ten atak. Wszyscy teraz wracają pod własną bramkę. Czasami nie ma innego wyjścia, trzeba zagrać do tyłu. Maciej Żurawski. Tal. Katan. Przejęcie, ładny odbiór. Jak Państwo zapewne wiedzą, trwają także inne mecze kwalifikacyjne. U dołu ekranu widzimy wyniki tych spotkań. Podanie do bramkarza. Benayoun. Strzał z dystansu. Jednostronny przebieg tego spotkania w pierwszej połowie jest 3-0. Więcej akcji w tej połowie już nie zobaczymy. Włodek, bardzo proszę o ocenę.
Nie mamy tu chyba niespodzianki. Zespół lepszy, aktywniejszy, prowadzi po pierwszej połowie i oby tak dalej, panowie.
Jak to się mamy gola!
Strzelec dwóch bramek.
Strzelił drugiego gola. Myślę, że to będzie jego wieczór. W tym momencie jest już praktycznie po meczu. 4-0. Tal. Dobrze wyczuł intencje rywala. Zmusza przeciwników do wysiłku dzięki swojej... Ledwo teraz broni ten strzał.
Bramkarz miał szczęście przy tej interwencji. Na szczęście nie musi dzisiaj robić tego zbyt często.
Bez zastanowienia. Mało bramek w innych meczach. Benayoun.
Ta obrona gra dzisiaj twardo, ale niezwykle skutecznie. Brawo! Przeciwnicy nie mają łatwego życia.
Muszą uważać teraz obrońcy. Pięknie. Jest gol!
Wspaniałe uderzenie. Zawodnik umieścił piłkę w górnym rogu siatki poza zasięgiem ramion piłkarza.
Trzy trafienia. Lepiej już być nie może dla tego gracza, przynajmniej na razie. Mamy zmianę, piłkarz jest niezadowolony, ale i trener kręci głową. Widzieliśmy znacznie lepsze występy tego zawodnika, a dziś grał zdecydowanie poniżej swojego poziomu. Rząsa. Radosław Sobolewski. Głos. Rząsa. A teraz przy piłce Zbigniew Boniek. Wyśmienicie podał. Uderza. No proszę Państwa, kolejny gol. Znowu. Zaczynam się, powiem szczerze, do tego przyzwyczajać.
Oto kolejny gol do dopisania na jego konto, a może być dzisiaj jeszcze ich znacznie więcej.
Błąd za błędem. Bramkarz jest do zmiany. Wynik rośnie w lawinowym tempie. Bader. Golan. Nieustępliwie tam, ale skutecznie obrońca. Casey. Penado. Strata piłki, czy będą konsekwencje? Boniek. Trudno, trudno. Na drodze tylko bram. No i ładnie, kolejny gol. To się nazywa prawdziwa seria.
Bramkarz nie miał żadnych szans, by sięgnąć tę piłkę. Wspaniały gol.
Na jego przykładzie najdobitniej widać, że nigdy nie wolno się poddawać. Można powiedzieć, że to katastrofa, prawdziwy pogrom.
Taki wojownik w środku pola decyduje o obliczu i o grze całego zespołu, choć jego ciężką pracę nie zawsze dostrzegamy. Musi tylko pokonać bramkarza. I jeszcze jeden gol.
Znakomity gol! Strzelec tej bramki może czuć się pewien jak nikt inny.
Coś niesamowitego! Piąty gol w jego wykonaniu. Tal. Katan. Radosław Sobolewski. Próba szybkiego zagrania do ataku. Ach, ależ się teraz uwolnił. Wyraźnie jest zdziwiony tym strzałem. Tak jest, zadanie wykonane, 3 punkty w kieszeni. Bardzo cenne 3 punkty na drodze do mundialu.
Czapki z głów przed zwycięzcami. Zakwalifikowali się do finałów Mistrzostw Świata. Kibice będą świętować na pewno do białego rana.
Na dziś to wszystko. Żegnamy się z Państwem. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.